Ta kadra, która została powołana na, z Bośnią Hercegowinę w, w Antalii, szesnastego roz, rozgrywamy to spotkanie. To jest taka sama kadra jak w ubiegłym roku e, była też w Antalii e, z tym samym przeciwnikiem. I ja się cieszę, że przynajmniej do takich spotkań dochodzi. To nie tak jak każdy twierdzi, że te spotkania są niepotrzebne. To są normalne treningi, które my bardzo potrzebujemy i ja na treningach najlepiej widzę każdego chłopaka, jakie umiejętności posiada. Po jednym takim treningu to od razu widzę, czy tu braki są, czy tam braki są i, i to mi bardzo pomaga. Więc nawet jakbyśmy mieli grać z trzecioligowym zespołem, to też mi to pasuje. Każdy z nich ma prawo zaistnieć. Nawet ci, którzy nawet tam nie jadą, z których nie mogliśmy skorzystać, z piłkarzy Legii czy Wisły. O, Wisła coś innego, bo w Wiśle jest tylko dwóch Polaków. Ale w Legii ich jest bardzo dużo i oni, te, oni również mają, ci młodzi, szansę. Drzwi są otwarte. Selekcja jest bez przerwy. Selekcja była, jest i będzie. Nie, nie można powiedzieć, już to jest wyselekcjonowany zespół i na tym się kończy. Więc myśmy wyselekcjonowali szkielet zespołu, człon zespołu, a e, jeszcze być może parę cegiełek jest do wymiany i do wymiany wymienimy te najgorsze, damy lepsze.
Macie informację potwierdzoną, że na meczu Polska-Bośnia nie będzie na ławce trenerskiej trenera kadry Bośni, Safeta Susicia. Czy to jest prawda, czy, czy jeszcze to nie jest potwierdzone? Dziękuję.
Czy oficjalnie takiej informacji nie dostaliśmy z Federacji Bośni i Hercegowiny. Ja mogę Państwu powiedzieć, co jest zapisane w umowie pomiędzy obiema federacjami. Obie federacje przyjeżdżają drużynami w składzie ligowym i obie te drużyny występują jako drużyny A w tym terminie.